Dzień dobry, witam Was na naszym kanale HypeWorld TV. Nazywam się Jefim, ze mną jest dzisiaj Anastazja. Nagrywamy nasz program Show Me Your Outfit na Chmielnej w centrum Warszawy. Szukamy ciekawie ubranych osób i zapytamy ich, czy żeby wyglądać dobrze, trzeba wydać dużo pieniędzy.
Kolejnym głównym pytaniem będzie to, czego byś nigdy nie założył. I to jest bardzo ważne. Napiszcie w komentarzach, czego nie założylibyście wy. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie koniecznie lajka i włączcie dzwoneczek do powiadomienia. Hejka, lecimy!
1, 2, 3, 4.
Cześć, nazywam się Anastazja. Powiedz mi, jak masz na imię, ile masz lat i co robisz w Warszawie?
Cześć, jestem Lisa, jestem w sumie z Wrocławia, ale do pracy przyjechałam i mam lat 19.
Super. Powiedz mi, masz w ogóle mega kontrowersyjny, bardzo ciekawy look. Skąd czerpiesz inspirację na takie swoje ciekawe stylizacje?
Wiesz co, głównie to obracam się w bardzo retro sytuacjach. Oglądam zdjęcia na przykład mojej mamy, jej przyjaciółek z lat, wiesz, 90., 2000, a były takie sztuki, że przeważnie to są właśnie różne tego typu inspiracje.
A to jest bardzo ciekawe. Nie słyszałam, żeby ktokolwiek właśnie brał inspirację stamtąd, bo często mówią, że vintage, jakieś sklepy i tak dalej, ale nikt nie mówił, że tak z domu. Powiedz mi, co masz na sobie dzisiaj i czy możesz wycenić ewentualnie swój look?
Wiesz co, spodnie i bluzka to są właśnie mojej mamy ubrania sprzed 30 lat, więc wycenić byłoby ciężko, no ale obstawiam, że w tej chwili to pewnie byłyby gdzieś w lumpeksach, więc jest to może z 15-20 zł. Buty mam Puma z 250, jeżeli liczymy biżuterię, to będzie trochę więcej. Swarovski, Vivienne Westwood i jakieś tam złoto też, niektóre retro. Mam nerkę z LS, też ze stówkę będzie, ale ogólnie to ja nie lubię dużo wydawać na dobre ciuchy, bo nie trzeba po prostu.
No rozumiem. Właśnie przechodzimy płynnie do pytania, czy trzeba ubierać się drogo, żeby wyglądać dobrze. Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
W ogóle. Ja uważam, że wydawanie dużo pieniędzy na ładne ciuchy się zupełnie mija z celem, bo można mieć jeszcze ładniejsze rzeczy, jeszcze bardziej oryginalne, jeszcze bardziej niespotykane za zupełnie psie pieniądze. I w ogóle wydawanie, wiesz, grubych tysięcy na jakieś pierdoły to nie jest w ogóle...
Nie zawsze łączy się z tym, że dobrze wyglądasz i masz dobry styl, nie?
Tak.
To chodzi właśnie o wyczucie stylu.
Tak. I ludzie, którzy myślą, że kupią sobie, wiesz, sukienkę za 3000 i nagle uważają się za świetnie ubranych, to Jest taka po prostu wycieranie sobie twarzy tym.
No, często mija się z prawdą gdzieś tam, nie? Czy masz może ulubionego projektanta albo gdzie najczęściej kupujesz ubrania?
Wiesz co, jeżeli chodzi o projektantów, to nie mam swojego ulubionego. A jeżeli chodzi o kupowanie ubrań, to przeważnie są to różnego rodzaju lumpeksy, outlety i najbardziej, najbardziej lubię chodzić po znajomych, przeglądać im szafy, co mają do wyrzucenia i zawsze znajduję jakieś paskudne, wiesz, pojedyncze rzeczy, które przez akcesoria, przez ubranie można dać im zupełnie innego charakteru.
Masz bardzo ciekawe podejście do tego. Rzadko się spotyka, żeby ludzie zwracali uwagę na takie odpowiedzialną modę tak naprawdę, bo gdzieś tam odchodzimy od fast fashion. Czy właśnie to też ma na celu, czy to przez przypadek wychodzi?
Wiesz co? Nigdy jakby nie byłam tak bardzo anty-fast fashion. Zawsze lubiłam sobie kupić coś fajnego na przecenie, ale potem się właśnie wkręciłam w lumpeksy i zdałam sobie sprawę, że mogę sobie kupić tak samo fajne, albo nawet jeszcze fajniejsze, lepsze jakościowe rzeczy z drugiej ręki za o wiele lepsze pieniądze i wiem wtedy, że nie dokładam swojej cegiełki do wyzysku i do kapitalizmu. I...
Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, bardzo w ogóle rzetelna odpowiedź. Powiedz mi jeszcze w takim razie, czy jest rzecz, której byś nigdy nie ubrała na siebie?
O Jezu, jeansów nienawidzę. Nienawidzę jeansów. Uważam, że jeansy <laughs> są jednym z bardziej przereklamowanych rzeczy. Jeżeli już jakieś naprawdę muszą być super ciekawe, obcisłe spodnie, skinny fit, kategorycznie nie. Zwykłe t-shirty też odpadają. Nie lubię oczywistych rzeczy, nie lubię basicowych, szarego nienawidzę. Szary jest mdły, beżowy jest mdły. Lubię coś, co ma jakikolwiek charakter i wyraz.
No tak, widać też po twojej stylizacji, masz bardzo ciekawe, tak jak mówiłam, szminka ci pasuje tutaj do dołu. To jest bardzo ciekawe, bo teraz jest tendencja raczej na takie basicowe, zwykłe, spokojne rzeczy, więc bardzo ciekawe jest to, że lubisz się tym bawić.
Wiesz co, no czy też czasami się ubieram basicowo? Jak najbardziej. No każdy czasem się ubiera basicowo, co nie zmienia faktu, że dla mnie ubranie się samej dla siebie, tak żeby ludzie na mnie patrzyli na ulicy, to jest dla mnie mój własny jakby rytuał i celebracja i jak ludzie się patrzą, to się czuję o wiele lepiej.
No, dziękuję ci bardzo. To jest niesamowite, bo rzadko się spotyka ludzi, którzy mają taką odwagę wewnętrzną. Czy masz na przykład jakąś radę dla ludzi, którzy boją się w ten sposób określać siebie albo boją coś ubrać, bo ktoś im mówi, że źle w tym wygląda albo że jest zbyt odważne, bo nie ukrywajmy, jesteś ubrana dzisiaj bardzo odważnie. Czy to, że sobie na to pozwalasz, to znaczy, że masz może jakiś na to sposób, czy...
Wiesz co, sposób mam taki, że po prostu czerpię wielką energię i wielkie szczęście właśnie z przykuwania oczu, ale Wszystkim moim znajomym, którzy mówią, że o, boję się to założyć, czy źle się w tym czuję, zawsze mówię jedno i to samo. Wyjrzyj przez okno, spójrz na ludzi dookoła, spójrz, jak oni się ubierają. Czy chcesz wyglądać jak każda po kolei osoba? Każdy wygląda dokładnie tak samo. Najlepiej to widać właśnie zimą. Wszyscy są identycznie ubrani.
Tak, płaszcze czarne, ciemne.
Szare góry. Tak, dlatego właśnie przed takimi oporami zawsze, zawsze mówię, że lepiej się wyróżnić, lepiej być sobą i lepiej mieć smak.
No tak, dziękuję ci bardzo za tą radę. Myślę, że ktoś ją na pewno sobie weźmie do serca. Dziękuję za piękny wywiad i życzę ci miłego dnia.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.
Cześć, jak masz na imię? Ile masz lat i skąd jesteś?
Ania, 20 lat i się przeprowadziłam tutaj z Belfastu dopiero.
No, bardzo ciekawe. A powiedz, czym się zajmujesz na co dzień?
No, na razie to sobie odpoczywam, trochę robię tatuaże i tak o.
Okej, to akurat ciekawe zajęcie. <laughs> Bardzo ładnie wyglądasz. Powiedz, gdzie czerpiesz inspiracje swoje modowe?
Głównie to z głowy, ale też trochę od ludzi, którzy jeżdżą na desce, bo też jeżdżę.
Okej. A czerpiesz to z internetu, czy bardziej analogowo? <laughs>
Czasami z internetu, czasami z ulicy, ale raczej z głowy głównie.
Okej. A gdzie zazwyczaj kupujesz swoje rzeczy?
A przeróżnie. W sieciówkach, wszędzie, wszędzie, gdzie możliwie.
Okej, czyli nie masz za bardzo ograniczeń co do tego, jeżeli ci się spodoba. To git. No dobrze. Powiedz, co dzisiaj masz na sobie, ile mniej więcej w całości to kosztowało?
Każda rzecz po kolei?
Tak, od dołu możemy.
No dobra.
Buty, spodnie.
No to buty to są Jordany jedynki.
Tak jest.
Nie udało mi się dropnąć, więc musiałam trochę przepłacić.
<laughs>
No ale tak 1200.
Okej.
Spodnie... Jezu, skąd te spodnie są?
No mega zajebisty krój.
Zaraz sobie przypomnę. O, wiem. Taka angielska strona internetowa Motel Rocks.
Okej.
I kosztowały 50 funtów. Nie wiem, ile to jest.
No, z 250 zł.
Tak. Koszulka jest od babci, więc za darmo. Jakaś taka stara z lat 80., nie wiem.
<laughs>
Więc to za darmo. I to w sumie tyle.
Okej, okej. A powiedz mi, czy uważasz, czy żeby wyglądać dobrze, trzeba ubierać się drogo, czy bardziej...
Można się ubierać nawet w lumpach.
Okej, okej. Powiedz mi, czy jest jakaś taka rzecz, której nigdy w życiu byś nie założyła?
Tak, rurek.
Okej. <laughs> W sumie do przewidzenia. Opowiedz jeszcze mi trochę o swoich tatuażach, jak w ogóle się w to wkręciłaś.
A jakoś tak któregoś razu stwierdziłam, że będę cała wytatuowana, więc się zaczęłam tatuować w wieku 17 lat. I tak się cały czas tatuuję.
Okej, okej. Dobrze, dziękuję bardzo ci za wywiad.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
Cześć, jestem Anastazja, powiedz mi, jak masz na imię, ile masz lat i co robisz w Warszawie?
Nazywam się Elizabeta Stecko, mam 21, w Warszawie studiuję.
Super, co, jaki kierunek?
PR marketing medialny.
Wow, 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 wow. To już rozumiem, skąd tutaj taka ciekawa stylizacja. Skąd czerpiesz inspirację przy złożeniu swojego outfitu?
Z życia codziennego, z tego, co mam w szafie.
Czy możesz mi opowiedzieć, co masz dzisiaj na sobie?
Klapki dostałam od przyjaciółki w prezencie. Te spodnie są z Budapesztu, kupiłam w lumpie, to był Szputnik. I tu jest taka specjalna dziura, która oczywiście jest przez przypadek zrobiona. Zrobiłam akurat w Budapeszcie, jak kupiłam, od razu założyłam i zrobiłam dziurę i myślałam, że coś z tym zrobię, ale no ja nie wiem, czy najgorzej, bo mi się podoba.
Najgorzej. Znaczy, wygląda tak, wygląda bardzo dobrze. Ja myślałam, że już takie zostały kupione. I jeszcze tutaj reszta akcesoriów, jakbyś mogła?
To jest z mass marketu, nawet nie pamiętam skąd. Kupiłam to dawno temu. To też nie wiem, jaka to jest marka, to jest napisane Freeware. Znaczek z Grodna, skąd jestem. Nie wiem. To kupiłam u rzemieślników na Białorusi. No i mam jeszcze ze sobą aparat. Dostałam w prezencie, kiedy byłam w Odesie i nocowałam po couchsurfingu.
O, ciekawe. I robisz z nim zdjęcia?
Tak, zazwyczaj to są zdjęcia moim znajomym lub kiedy ja gdzieś chodzę po mieście.
Czy możesz określić mniej więcej, ile twój look kosztował?
Gdzieś 150 zł, może 200, bo jeszcze okulary, też z Budapesztu, też ze Szputniku.
<laughs> Rozumiem. Czy uważasz, że trzeba ubierać się drogo, żeby wyglądać dobrze?
Myślę, że nie. Najważniejsze jest, jak człowiek się czuje w tym ubraniu.
I wyrażasz siebie poprzez swój ubiór, czy to są takie rzeczy po prostu, w których jest ci wygodnie?
Wyrażam siebie, no mi się wydaje, że to jakby nie różni się wyrażać siebie i zakładać to, co ci wygodnie. Bo na przykład dzisiaj założyłam te ubrania, bo miałam trochę taki zły nastrój, więc to są moje ulubione spodnie, które mnie bronią od wszystkiego.
No, rozumiem, czyli coś, w czym się czujesz bezpiecznie. To jest bardzo ciekawe, w jaki sposób podchodzisz do ubrań, bo to jest bardzo nieciekawe, Boże, nieciekawe, bardzo, bardzo interesujący w ogóle sposób pojmowania mody, że czujesz się w tym bezpiecznie, więc od twojego nastroju zależy to, co na siebie założysz. Powiedz mi jeszcze, czego byś nigdy w życiu na siebie nie założyła?
Ja myślę, że nie ma czegoś takiego. Może być jakiś specjalny nastrój i nie będę mogła założyć to czy inne, ale Nie mam jakichś założeń, że coś jest złe, bo wszystko może być dobre lub złe.
Czy masz jakiegoś ulubionego projektanta albo markę?
Nie.
Czyli po prostu tak żyjesz trochę chwilą, jeżeli chodzi o modę.
No podoba mi się na przykład pokazy organizowane przez Gucci, bo widać, że jakby estetyka jest inna. Nie estetyka i widać, że ludzie, którzy robią tą modę, oni wyrażają siebie i to, jak patrzą na świat, nie zwracając uwagi na trendy.
Czyli zaciera się taka granica między sztuką a stricte ubiorem. To jest też bardzo ciekawe. Powiedz mi jeszcze, czy na przykład podążasz za trendem, który teraz jest coraz bardziej widoczny, odpowiedzialnej mody?
Oczywiście. No dlatego na przykład ubieram się zazwyczaj w lumpie.
Rozumiem. Dziękuję ci bardzo za wywiad. Życzę ci miłego dnia.
Ja również.
Dzięki. No i dotarliśmy do końca. Zostawcie w komentarzach, czego wy byście nigdy nie ubrali. Nie zapomnijcie zasubskrybować nasz kanał i dać lajka i dzwoneczek o powiadomieniach. Wszystko. Bajo!